Zamiast tradycyjnych lekcji historii można poznawać ją w zupełnie inny sposób. Dobrą receptę ma Fundacja Historyczna. Zapraszamy do warowni Jomsborg.
Jestem wodzem tej drużyny z tytułem Jarla. Jarl to już jest wysoki tytuł, to był odpowiednik wojewody, księcia. Ci prawdziwi jarlowie dowodzili nieraz sporymi armiami, dużymi drużynami. Jak na dzisiejsze czasy nasza drużyna mała też nie jest, bo jest już w niej ponad 50 osób, w czym ponad 30 wyszkolonych wojowników. A wyszkolenie takiego woja do współczesnej walki trwa minimum rok.
To są toporki wikingów, one służyły głównie do rzucania. A wikingowie oczywiście również posługiwali się toporami w czasie walki. Natomiast one wyglądały trochę inaczej, miały dłuższy trzonek, większe ostrze.
Woj dobrze wyposażony miał kolczugę, czyli zbroję kolczą, hełm, miecz, topór, włócznie, niewielki nożyk, który był traktowany jako narzędzie, ale mógł służyć też jako broń. To jest skramasax, dodatkowa broń. Oczywiście mówimy o wojowniku takim bogatym, którego było stać na to wszystko.
Musimy też ćwiczyć się w walce na odległość, która przez prawdziwych wikingów nie była tak ceniona jak prawdziwa walka z mieczem i tarczą czy toporem, ale jednak w pewnych momentach było to nieuniknione, żeby łuk użyć na odległość, w szczególności kiedy walka była prowadzona między dwoma łodziami albo na polu bitwy do przetrzebienia wroga na odległość przed czołowym starciem.
Kto to był wiking? Wikingiem był ten, który płynął na wyprawę. Ten, który siedział w domu i uprawiał ziemię, czy tam hodował bydło, czy łowił ryby. On nie był wikingiem, był farmerem, chłopem. Dopiero kiedy brał broń do ręki, dołączył się do drużyny jakiegoś wodza albo sam był takim wodzem i płynął na wyprawę, jak to oni mówili, po łupy i sławę, wtedy dopiero stawał się wikingiem. W drużynie naszej każdy przybiera historyczne imię. Jest to imię albo starosłowiańskie, albo skandynawskie.
Nazywam się Argyle. Jestem Celtem przyjętym do warowni Jomsborg przez litościwego Jarla i jego wspaniałą załogę. Warownia Jomsborg jest skansenem. Staramy się jak najbardziej wiernie odtworzyć niektóre elementy, niektóre szczegóły życia wikingów, którzy, tutaj ciekawostka, żyli na terenach naszego dzisiejszego państwa, byli drużyną najemną Bolesława Chrobrego. Głównym im zajęciem była bitwa, były walki. Odtwarzamy przeszłość, odtwarzamy dawno minione epoki. Przy okazji świetnie się bawimy. Jeździmy na festiwale, na turnieje, staramy się wygrywać, żeby sława Jomsborga rosła w siłę i szła w świat. A do nas zapraszamy na pikniki historyczne. Od 21 kwietnia w każdą sobotę i niedzielę Jomsborg, Warownia Jomsborg wita serdecznie wszystkich gości. Od lat 2 do 102.
Wikingowie wierzyli, że ich bogowie mieszkają wysoko w niebie, w zamku Asgard, a mostem prowadzącym do niego jest tęcza. Więc kiedy tęcza ukazywała się na niebie, to wierzono, że bogowie schodzą na ziemię i można ich spotkać. A że potrafili zamienić się we wszystko, w człowieka lub zwierzę, trzeba było bardzo uważać, żeby ich przypadkiem nie obrazić, bo srogo za to karali. Drużyna Jomsborczyków, czyli Jomsborg Vikings Hird, działa przy Fundacji Historycznej na zasadzie wolontariatu. No, w 2000 roku mieliśmy przyjemność wziąć udział w filmie Stara Baśń jako wikingowie u pana Hoffmana. Na tym podgrodziu będzie kilka chat rzemieślników, takich, gdzie już będzie zero współczesności. Planujemy zbudowanie łodzi. Mieliśmy już taką łódź, ale sprzedaliśmy ją w 2006 roku. Kupiło ją norweskie Muzeum Wikingów w Borg na Lofotach i teraz tam pływa. Taki proces budowania łodzi metodami historycznymi to trwa tak od 2 do 3 lat. Jest to ciekawe bardzo widowisko dla publiczności, a na końcu tej drogi będziemy mieli żeglującą replikę łodzi.
Wśród nas jest wielu ludzi z wyższym wykształceniem, prawników, bankowców. Ja z zawodu jestem aktorem, wokalistą.
Nie poznajemy tej historii tylko i wyłącznie ze strony książek, ale również ją odtwarzamy.
Można przyjść tutaj i po prostu poczuć się jak w innym świecie, poczuć ten klimat, tak jak to było kiedyś. Zapominamy o komputerach, o telefonach i tak nagle czujemy się po prostu niesamowicie.
Sigurd over om en venn, Granelva gulde ahiren.